Witajcie moi drodzy w kolejnym mrówczym filmie o takiej dość luźnej tematyce, w zasadzie podsumowywującej sezon rójkowy w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Raczej w mojej okolicy był to dość obfity sezon pod względem różnorodności, przynajmniej dla mnie, bo wiadomo, że jest spora część hodowców, która powie, że nasze krajowe mrówki to żaden ewenement i nawet nie ma się po co po nie schylać. Ale ja lubię co nasze. Mało tego, jest jeszcze sporo gatunków, które praktycznie nie trafiają na hodowlę z racji ich rzadkiego występowania lub dość regionalnego, więc tak naprawdę wiele przede mną. Niestety, jak zwykle zabrakło czasu i doświadczenia, by móc to wszystko ogarnąć naraz, ale może to i dobrze, bo gdy zwali się na głowę zbyt duża ilość kolonii naraz, to potrafi to wywołać niemałe problemy. Nie zawsze ma się możliwość od ręki wstawić kilka dużych szkieł, a ja takie lubię najbardziej na hodowlę. W tym roku głównie szukałem mrówek z rodzaju Formica, ale nie powstrzymałem się od podniesienia choćby jednej hurtnicy czarnej i nie wiem, czy kiedyś mi to przejdzie, no zwyczajnie nie mogę przejść obojętnie, jak co roku była tego masa, wiadomo. Ale także zawitały do mnie kolejne te trasy i powiem wam, że coraz bardziej mi się te mrówki podobają. Pomimo swych małych rozmiarów naprawdę cieszą oko swym przyrostem oraz łatwością hodowli. Coś mi się wydaje, że to będą moje pierwsze mrówki, dla których przemogę się do akrylu, bo raczej wątpię, że uda mi się coś na nich zbudować na tyle szczelne, by te małe cwaniaki nie wyszły. Widzieliście już moją tegoroczną zbójnicę, rozwija się pięknie. Mam też coś z grupy Rufibarbis. Trafiła się i gmachówka cieśla, niestety ze skrzydłami, więc wróciła na łono natury. O kopcówkach to wiecie. Niestety mój czas na pniakowo już minął. Początkowo byłem tym faktem zawiedziony, ale teraz uważam, że może to mi na dobre wyjdzie. Być może nie byłbym w stanie zapewnić im wszystkim należytej uwagi, a na pewno będą tego wymagały. Zresztą mam ich aż dwie kolonie. Przed kamerami bryluje jedna, ta, która poszła najlepiej. Druga kulała, nawet spisałem ją już na straty, ale po pewnym czasie okazało się, że tam wszystko jest na dobrej drodze. Więc jeszcze się zastanowię, czy je wypuszczę, czy może przetestuję mój drugi pomysł na nie. Zobaczymy. Dzięki kopcom byłem zmuszony do zbierania poczwarek pierwomrówek, więc nie ma co się dziwić, że moja kolonia fuska dość znacząco zwiększyła swoją liczebność. Więc co? Kartonowe gniazdo. Ale mimo wszystko trzeba jeszcze będzie trochę zaczekać, bo nadal jestem na etapie probówek. Ogólnie sukcesów i porażek ten sezon przyniósł tak porówno. Kartonówka nieudana, pniak ząg. Na gmachówki u mnie nie liczyłem, ale w zasadzie też ząg. Ale mamy jeszcze wrzesień. I tak siedzę i przeglądam kalendarz i widzę, że przy dużym szczęściu są jeszcze nie lada kwiatki, za którymi warto by się rozejrzeć, ale niestety raczej tylko jeśli mieszka się na zachodzie kraju. Przynajmniej tak pokazuje mapa występowania, a mówię tu o złośnicy zwyczajnej. Mało znany w hodowli gatunek tworzący nieduże kolonie, ale wiecie jak to bywa, kto nie szuka, ten znajdzie. Takie mam motto odnośnie poszukiwań mrówek.
Zobaczymy, może jeszcze pokaże się wścieklica dorodna, nie mam, a chętnie przygarnę. Albo mrówka złodziejka. Więc jeszcze w domu nie mam zamiaru się zamykać. Coraz bardziej podobają mi się te polskie nazwy mrówek. Raz, że ich nie przekręcisz, a dwa, że są zabawne. Także to byłoby na tyle z mojego wywodu. Wątpię, że ktoś jeszcze dotarł do tego momentu, ale tak sobie pomyślałem, że pogadam i podsumuję dokonania. Powoli można zacząć planować kolejny rok. Trochę patrzę po komentarzach, jakie piszecie czasem, gdzie wy szukacie mrówek i mam chęć stworzyć sobie taką wakacyjną trasę ciekawych turystycznie miejsc z występującymi na nich mrówkach, mniej więcej dopasowanym kalendarzem rójek. I może uda mi się za rok ruszyć w taką mrówczą turystykę gdzieś dalej ode mnie. Co wy myślicie? Czy raczej tylko sklepy i nie wychodzić z domu? Dajcie znać w komentarzu i...
Do widzenia.